Cześć! W ostatnią niedzielę Fabian Piasecki trochę podtrzymał mnie w niepewności. Najpierw zmarnował setkę, później była nieuznana bramka, ale koniec końców strzelił na 2-1 i wszedł mi kupon. To dobrze, bo już się trochę obawiałem swojej zdolności bukmacherskie, ale wszystko wróciło na dobre tory i liczę na to, że mój dzisiejszy kupon na Ligę Mistrzów również okaże się skuteczny. Liczę również na to, że skorzystacie z oferty powitalnej Fuksiarza, bo tylko dla widzów Weszło Fuksem Fuksiarz przygotował specjalny freebet w wysokości 25 zł. Jeżeli zarejestrujecie się w Fuksiarzu z linku, który jest na dole, to taki freebet otrzymacie. Warunek jest jeden. Należy dokonać pierwszej wpłaty w wysokości co najmniej 50 zł. Generalnie ta pierwsza wpłata jest objęta standardową promocją powitalną, więc warto, bo dostajecie bonus taki jak każdy, plus freebet 25 zł. Nic, tylko grać. Dzisiaj postawię na żółte kartki. Interesują mnie wyłącznie kartki. Jako że jest szósta kolejka fazy grupowej Ligi Mistrzów, to liczę na to, że drużyny nie mają nic do stracenia i no po prostu będą faulować. To jest taki moment Ligi Mistrzów, generalnie właśnie te ostatnie kolejki fazy grupowej, czy też ostatnie mecze eliminacyjne, które decydują o być albo nie być, czy to w wiosennych pucharach, czy w ogóle w pucharach. No te mecze obfitują zazwyczaj w dużą liczbę napomnień. Są po prostu o wysokiej temperaturze i no, nie masz nic do stracenia, więc wolisz przerwać kontrę niż i dostać tę żółtą kartkę, nawet kosztem wykluczenia w 1/8, skoro no lepiej to po prostu zrobić, to się bardziej, bardziej opłaca niż mieć zagrożenie pod własną bramką. W takich meczach jest też dużo jakichś masowych konfrontacji, dużo emocji. I interesują mnie zmagania tylko w grupie z Tottenhamem, Sportingiem, Eintrachtem i Marsylią. Zobaczcie, jaka to jest sytuacja. No generalnie nawet Marsylia grająca z Tottenhamem może jeszcze wyjść z grupy. Teoretycznie w sumie z pierwszego miejsca, a jest na czwartym miejscu. Wszystko się tutaj może wydarzyć. Ta grupa jest no niesamowicie wyrównana. No i stawiam na to, że w obu tych spotkaniach Sporting Eintracht i Marsylia Tottenham będzie dużo kartek. Sporting Eintracht, tutaj linia jest ustalona mniej więcej na poziomie 5,5, czyli musi być co najmniej 6 żółtych kartek. Stawiam to po kursie 1,95. Można zagrać też bezpieczniej na 4,5 kartki co najmniej, natomiast kurs jest odpowiednio mniejszy. Można też bardziej zaryzykować. Ja tutaj postaram się wyważyć te proporcje. No i kolejne spotkanie, spotkanie Olympique Marsylia Tottenham. Tutaj również stawiam na powyżej 5,5 kartki. No w ofercie Fuksiarza można nawet postawić na powyżej 7,5 kartki. Kurs jest na to całkiem wysoki, bo 4,10. Ale no to już jest naprawdę duże ryzyko. No i mamy to kupon postawiony, 80 zł, kurs 3,51, potencjalna wygrana to 247 zł, 20 groszy.
Trzymajcie kciuki. Wy też możecie wygrać freebet w wysokości 50 zł w Fuksiarzu, jeśli oczywiście macie konto w Fuksiarzu. Jeśli nie macie, to wiecie, co robić. Link na dole, tam się rejestrujecie i dostajecie dodatkowego freebeta powitalnego. No i możecie wziąć udział właśnie w tym konkursie, o którym chcę wam teraz powiedzieć. Dla pierwszych trzech osób, które w komentarzu pod spodem wytypują poprawny, dokładny wynik i strzelca przynajmniej jednego gola w meczu Liverpool-Napoli, otrzymają freebet w wysokości 50 zł, więc zachęcam do pisania komentarzy, to trwa chwilę, a można wygrać freebeta. Zachęcam też do rejestracji, zachęcam do subskrypcji kanału Weszło Fuksem i widzimy się w kolejnych odcinkach, oby znowu po wygranej w Fuksiarzu, bo lubię wygrywać, wy też lubicie, więc możecie to robić. Niekoniecznie stawiając na moje kupony, możecie też stawiać oczywiście swoje, ale oby w Fuksiarzu.